Witam wszystkich. Na ulicy już zimno, także przeprowadziłem się trochę do innego pomieszczenia. I dzisiejszy odcineczek będzie taki oto odbiornik radiowy Radmor 5102 TI Stereo Hi-Fi Quasi Quattro. To jakby taki stary. W porównaniu do nowych to jest taki receiver. O, tutaj są, można przełączać wejścia, jest radio, o, jest od razu wzmacniacz. O, byłem na złomie, wyrzucili takie urządzonko, taką piękność. O, jest bardzo stary, to jest Unitra. Tutaj co jest jeszcze ciekawostka, że jest radio i jest przełączenie kanałów, programów sensorowo. Tutaj są sensory. Klika się, nawet już LEDy były. Tutaj są LEDy nawet, nie żarówki, a LEDy. O, klika się, wybiera się program i stroi się sobie jaki tam chcesz. <clears throat> Co dzisiaj będę z nim robił? Chcę przeprowadzić takie doświadczenie i dowiedzieć się, ile metałów szlachetnych takie radio może zawierać. Patrzyłem, sprawdzałem tam układ wyjściowy jest uszkodzony. Domyślam się, że też jeszcze możliwe, że parę rzeczy też są uszkodzone i tak naprawdę już nie ma co z nim się bawić. Zabiorę stamtąd transformator, użyję inne układy scalone i będzie wzmacniacz. A to reszta wykorzystam, przełączniki te wykorzystam w innym. <clears throat> Mam projekt jeden zasilacza dla eksperymentów i akurat będę potrzebował takie różne łączniki, przełączniki. Dobra, to już pokazuję, co zawiera taki oto odbiornik radiowy.
O tak on wygląda w środku. Co on ma w środku? <clears throat> Są tutaj płytki. <clears throat> Wszystkie są różne. Tak, wezmę śrubokręcik. One są zdejmowalne takie. O, także będę zdejmował te płytki. Co tutaj od razu jest? Od razu będę opowiadał też. Co tutaj jest? Co tutaj mamy? Tutaj mamy tranzystory. Ten jeden od jeden rozebrany tranzystory. Układy scalone, złączka, kondensatory, tam nic nie ma. Tych. No i rezystor zmienny. Ot. Na tej płytce to my mamy diody. Diody. Jeszcze jedna dioda. Dwa tranzystory, dwa układy scalone. I taka oto płyteczka. Idziemy dalej. No tutaj co my widzimy, jest układ scalony, zmienny rezystor, diody, tranzystory, kondensatory. Zobaczymy te kondensatory, co tam mają, sprawdzę. No i też złączka. Teraz tak, następny varicapy. Varicap 1. Widzę tylko jeden. Tranzystory i złączka. A jeszcze kondensatory zmienne. Mają srebro w sobie. Tutaj na cewkach indukcyjnych jest przewód. On jest posrebrzany. O. Dalej, co tutaj jeszcze jest? Zaraz zobaczymy.
Verde te învârți în cerc și înțelegi cu ani că în jurul lor se schimbă tot ce scop au banii. Pe ce pui
Co my mamy? Tranzystory i dwa układy scalone. I jeszcze LEDy. O. Bolce posrebrzane.
O, tak wygląda ta płyteczka. I lecimy dalej.
Să schimbi în oameni mari niște copii. Timp încotro.
Tutaj są bolce posrebrzane.
Oh, cum poți într-o zi să schimbi în oameni?
To my mamy tutaj bolce posrebrzane, tranzystory. No i tam nic więcej takiego. To jeszcze kondensatory ciekawe dosyć. Elektrolityczne, to raczej tantalowe. Te kondensatory myślę, że to są tantalowe. Dobra, lecę dalej.
Oh, cum poți într-o zi?
To już idzie końcówka wzmacniacza. Tutaj jeszcze ktoś też tutaj urwał tranzystor, bo to też to tam nie działało. O. I same końcówki, tranzystory też uszkodzone zostały. Co tutaj mamy? Mamy tutaj tranzystory, bolce, tranzystory. O. No i złącze. Druga końcówka mocy. No właśnie ten taki tranzystor był urwany na jednej. Mamy bolce posrebrzane. Mamy ten złącze, tranzystory i tak.
Încotro mergi tu, timp, oprește-te puțin. Nu vrei să povestim, să spun ce simt, să-mi spui în schimb.
Płytka radio. Co tutaj jest? To mamy bolce posrebrzane, tranzystor, układ scalony, zmienny rezystor, zmienny kondensator, kondensatory, varikapy, dwie sztuki. Co jeszcze? No jakby tyle. Może jeszcze jakieś tam kondensatory dojdą.
Cum poți într-o zi să schimbi în oameni mari niște copii? Timp, încotro mergi, spre ce meleaguri grăbit alergi? Oh, cum poți într-o zi să schimbi în oameni mari niște copii?
Dobra, nareszcie to on się poddał.
<sighs> Tak. Tutaj my mamy selektor kanałów do radia. Tutaj w środku są diody, rezystory zmienne i jeszcze takie podłużne rezystory. To podstrojenie kanałów radia, sensory. Co jeszcze tutaj? Układy scalone, tranzystory. Jeden tranzystor UFO. Nawet to nie tranzystor, to dioda. No, bolce posrebrzane. No i nic więcej takiego tutaj specjalnego nie ma. Dobra, teraz płytka balansu dźwięku prawej, lewej, wysokie tony, niskie tony. Co tutaj mamy? Podwójne rezystory zmienne, tranzystory, bolce posrebrzane. No i tyle. Tak, następna płyteczka to u nas sieć, włączenie i głośność tutaj się dodawała. Dobra, to obetnę kabelek sieciowy. Co my tutaj mamy? Co? Bolce posrebrzane, tranzystory, tranzystory, no i tyle. Rezystor zmienny. Jakiś taki ciekawy, kurczę. Ma tylko jedno wejście, jakby jedno wyjście. A, z tej strony. Jest, okej. Już myślałem, że <laughs> a to jest... Nie, bez włączenia. No dziwne. Włączenie sieć to wykorzystam gdzieś. Te pozostałe też wykorzystam. To nie będę tego rozbierał. Ktoś tutaj się już bawił. Coś tutaj lutował.
I co? I zostało jeszcze... O, akurat taki będę potrzebował. O, pięknie. Nie, nie wyjmę, dopóki nie wyjmę zasilania.
Mi-aș dori să știu că mâine nu te vei grăbi. Timp, timp, încotro mergi, spre ce meleaguri grăbit alergi.
Dobra, to jest płytka zasilania. Jakby taki stabilizator zasilania. Co my tutaj mamy? Mamy mostek diody. Mamy filtry, kondensatory. Mamy tranzystory. Tranzystory, rezystory zmienne. Ustawienie napięcia. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Tutaj są kondensatory takie już mocniejsze do filtracji napięcia. No i to wszystko, co zostało. To pozdejmuję te końcóweczki. Tam jeszcze końcóweczki mocy, to też ich zdejmę. Te tranzystory. Tam nich nic nie ma, ale i tutaj ten jest też włącznik taki już na więcej. Też trzy pozycje, ale jest więcej tych. I tutaj też to mi się przyda do projektu zasilania dla eksperymentów. Bardzo dobrze. Ok. Teraz to zdejmę, wylutuję wszystko z tych płytek. Ten materiał, z którym będę pracował, to wykorzystam. No i zobaczymy, co da się z tego wydobyć. Uff, tyle materiału udało się wyjąć z tego starociaka. Co tutaj widzimy? Tutaj dużo, dużo elementów posrebrzanych, parę tranzystorów, parę LEDów, parę układów scalonych, parę kondensatorów, tutaj jest srebro. Jeszcze trafiło mi się dwa takich 4S i jeszcze jakiś jeden. Tu może być pallad, może być srebro, ale to na razie odłożę, nie będę tutaj nic z tymi tranzystorami robił, kondensatorami robił.
No i tutaj tam z LEDów i jeden taki UFO. Tam było więcej UFO, miałoby być, a widać, że zabrakło ich tam. Ktoś tam już grzebał w tym, po to to praktycznie wyrzucili na śmietnik, bo ktoś zabrał. A było tam widać, że było wylutowane i miały tam być tranzystory takie UFO. No nic. Dobra, następna czynność już będzie na ulicy. To co udało się, to się udało. Trochę czasu to zajęło. Jednak sprawa dosyć czasochłonna, ale nic. Dobra, to lecę dalej. Już będzie trawienie tego metalu, termiczna obróbka tych układów. No i później trawienie też. To też będzie termiczna obróbka i trawienie. I tak, elementy posrebrzane wsypane do zlewka, nalano wody, woda już nagrzana. No i po trochu będę dodawał kwasu azotowego, a tranzystory zaraz przejdą obróbkę termiczną. Tranzystory i układy przeszły obróbkę termiczną i zostały przeniesione do zlewka. Tam materiał był częściowo magnetyczny, dodał elektrolitu i zaraz będę dodawał kwasu azotowego, żeby to wszystko stamtąd zbędne metale wytrawić. Tak, tutaj już odfiltrowany roztwór <laughs> po kontaktach tych posrebrzanych. Teraz będę gasił kwas azotowy, neutralizował kwasem sulfaminowym. <clears throat> Tutaj gotują się te tranzystory i układy. Wszystko na podgrzewaniu, bo i woda zamarza, kurczę, i jest zimno. Leży śnieg, -3. Tak, <clears throat> kwas azotowy zneutralizowany. Wstawiam miedź i cementuję, <clears throat> wytrącam sreberko. Cementacja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, teraz filtruję tranzystory i układy scalone.
Tak, zrobiłem 9 ml wody królewskiej, 7 solnego i 2 azotowego. Sprawa poszła. Wszystko się rozpuszcza. To, co po azotowym były tranzystory. Dezaktywuję zaraz azotowy i dodam miedzi i będę patrzył, czy jest tam srebro, czy nie. Tam powinno być troszeczkę srebra, a tutaj już sprawa idzie. Sreberko się wytrąca. No. Także tak. Tak, roztwór ze złotkiem jest przygotowany do wytrącenia. Siarczan żelaza. I idziemy. No i złotko się wytrąciło. A tam nie ma dużo. Nie ma z czego, żeby było tam dużo. Ale jednak coś tam się wytrąciło. Dobrze. Stawię to na podgrzewanie. Niech chwilkę się pogotuje. Widać tam pianeczkę taką złotą, ale to trochę słabo, no ale nic. Dobra, dodam trochę wody i na chwilkę, żeby się pogotowało. Tak, o tyle złotka się wytrąciło. No nieźle. Dodałem ja jeszcze odrobinę kwasu sulfaminowego i jeszcze odrobinę tak wsypałem siarczanu żelaza. I pogotowało się to chwilę. Jak widać, roztwór już nie jest ciemny, wszystko wytrąciło się. Zbiorę to ten osad, ten grubszy z grubsza, a to ten kurz to odleję tam do Do kanisterki sobie i później z tym pokażę, zrobię filmik jak i co. Dobra, to ja zleję zaraz, tamto wysuszę i zważę. Topić nie będę. Na razie to będzie tak. Tak. Sreberko się wytrąca. Ale jakoś tak słabo, szczerze mówiąc. Myślałem, jakoś będzie lepiej, ale bardzo słabo. Bardzo słabo się wytrąca, nie wiem czemu. Albo tam go za bardzo nie ma, albo coś innego. I tak, podsumowanie. Najpierw sreberko. Mi się wydaje, że trochę za mało srebra wyszło. Włączę uwagę. Aż mi się wydaje, że wyszło za mało. 0,84. Trzeba będzie przeanalizować, bo mi się wydaje, że miałoby być więcej. No ale ile jest, tyle jest. Ale mi się wydaje, że miałoby być więcej. Teraz złotko. Złotka tutaj niedużo. To mi nie było dużo. Gdzieś tak w okolicach 20-30 mg. 30 mg jest. No spoko. O takie oto rezultaty. Teraz przysypię to. Ot. Takie starocie. Tyle się udało z niego wziąć. No cóż, dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego filmiku. Na razie, cześć.